Dzień dobry moi kochani. Witam się z Wami serdecznie i jak widzicie po tytule, dzisiaj znowu przychodzę do Was z takim bardziej dziennym makijażem. W tej chwili taka malutka paletka z toofaced. Słuchajcie, w Sephorze kosztuje pięćdziesiąt cztery złote, czyli jeżeli ktoś jeszcze nie zna tej firmy i chciałby na przykład, wiecie, spróbować sobie na takich neutralnych kolorach, czy w ogóle warto, naprawdę można nimi zrobić taki, wiecie, i ciut mocniejszy makijaż i taki właśnie zupełnie dzienniaczek, tak jak ja to dzisiaj chcę zrobić. Także po prostu uważam, że warto się nią zainteresować. No i dzisiaj niech to będzie taki filmik, wiecie, troszeczkę bardziej sephorowy. Otóż będę chciała też użyć podkładu tego z Naked, bo ja go używałam, ale ja nie pamiętam, czy ja go lubię, czy nie. No jakoś tak chyba go użyłam raz na live'ie i potem go chyba nie używałam, bo wiecie, włożyłam do szuflady i po prostu sobie stał. I tak nawet wydawało mi się, że go nie używałam, ale patrzę, że dzióbek jest umoczony, więc na pewno był używany. No nic, zobaczymy. No dobrze, i ze względu na to, że w toofaced nie mamy matowego beżu, ja tutaj już mam zrobione brwi, mam położoną bazę na powieki i jako bazę użyłam korektora od Smashbox. To jest korektor, z którym ja się kiedyś bardzo, bardzo lubiłam, znaczy kiedyś, kilka miesięcy temu. A dlaczego go nie używam? No wiecie, bo jakoś afekt wyparł wszystko, ale dzisiaj wracamy właśnie do mm, jakichś takich moich ulubieńców. No i biorę sobie tutaj z tej paletki Smashboxowej matowy beż. Równie dobrze możecie sobie po prostu zmatowić łuk brwiowy pudrem. No i teraz tak ultra przewidywalnie wezmę sobie ten cień w załamanie powieki. Cienie toofaced mają to do siebie, że je nabieramy i tutaj nie musimy, wiecie, tak naprawdę tej odrobiny na czubeczek przestrzegać, dlatego że one mają jak dla mnie średnią pigmentację i myślę, że dla osób takich mniej doświadczonych jest to lepsze wyjście niż na przykład Afekt, który ja kocham, uwielbiam, wiecie, miłością wielką, natomiast z pigmentacją Afektu trzeba nauczyć się pracować, tak, w sensie takim, że ta pigmentacja jest bardzo mocna, no i tam takim puchaczem, wiecie, podejście do Afektu z takim puchaczem równa się katastrofie. Chyba że ktoś ma bardzo kontrolowane ruchy. Ja wiecie, jak chcę zrobić szybki dzienny makijaż, no to z całą pewnością nie chcę się, wiecie, aż tak bawić. W sensie takim, że po prostu gdybym wzięła afekt, to bym nie wzięła takiego dużego pędzla. O to mi chodzi. Ja Was bardzo przepraszam, ale coś mi dzisiaj tak... Nie mam migreny, ale tak mi ćmie głowa, wiecie, taki... Coś tam mi z tyłu głowy buzuje i nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy pogoda, czy co.
Teraz sobie biorę tutaj tego cienia i jego nałożę bardziej w załamanie, tak żeby je pogłębić, bo chcę po prostu, wiecie co, chcę zobaczyć kolorki i co można z nich wycisnąć, ale to nadal będzie taki bardzo szybki dzienny makijaż. Tutaj z tego kroku możecie zrezygnować w takim dziennym makijażu, bo ja po prostu chcę jakby sprawdzić tą paletkę, żeby móc Wam więcej o niej potem opowiedzieć. Z tymi cieniami pracuje się po prostu bajkowo. No zobaczcie, to jest kilka ruchów, bach, bach, roztarte. No dobrze, to teraz sobie biorę ten najciemniejszy i zbudujemy zewnętrzny kącik, wychodząc od dolnej powieki. O, no ta pigmentacja naprawdę spoko jest. No, bardzo ładnie napigmentowany ten cień jest. Zobaczcie, naprawdę można tutaj zbudować ładnie załamanie. Ja Was zbliżę do siebie, bo jakoś daleko jesteście i pewnie niewiele widzicie. No. Wjeżdżam sobie tutaj w załamanie, oczywiście pracując metodą dla opadającej powieki. Tłumaczyłam to dokładnie w poprzednich filmikach, także tam Was odsyłam. No, bardzo mi się podoba ten cień. Bardzo, bardzo. <laughs> Może się z toofaced przeproszę. I na granicę tego cienia nakładam sobie tutaj ten brązik. No, naprawdę to całkiem fajnie wygląda. Serio, serio. Dziełuszki. No i chłopaki oczywiście też. A pędzelek, którego używam, to jest pędzelek z AliExpress. Z takiego zestawu. Gdzieś w moich filmikach się pojawia link do nich, ale nie powiem Wam teraz dokładnie w którym. No dobrze, to teraz na paluszek sobie nabior- nabieram tego takiego różowawego. O. I to jest, wiecie co, tylko że to jest taki cień, to jest cień o wykończeniu satynowym. On nie jest błyszczący. No dobra, weźmy sobie go, najwyżej go sobie przykryjemy czymś. Nie no, spoko jest. I wracam sobie z większym pędzelkiem jeszcze tutaj do tego brąziku. I ja go sobie tu jeszcze tak, wiecie, doklepię, żeby było ładne przejście kolorystyczne.
To jest taka właśnie technika na szybko. Czyli bierzemy troszkę większy pędzelek, nie za bardzo napigmentowane cienie i tak wiecie, tak delikatnie wklepując jeden cień na drugi, robią się same przejścia. Teraz wezmę troszkę tego różowego i go tutaj jeszcze na tą granicę i samo się przejście zrobi. No dobrze, to teraz na Hulu P sześćdziesiąt sześć, na czyściutkie Hulu P sześćdziesiąt sześć nabieram sobie tego jaśniutkiego perłowego cienia i włożę go w wewnętrzny kącik. I oczywiście nachodzę tutaj sobie na ten róż delikatnie. I cieniowanie górnej z powieki mamy skończone. Szybciutko, nie? Tym bardziej, że ja się trochę tymi cieniami jednak pobawiłam. Chciałam te kilka kolorów nałożyć, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają. Tutaj jeszcze mnie kusiło, wiecie co, żeby włożyć odrobinę tutaj tego miedzianego. To jest taki całkiem fajny cień, o spójrzcie. Bardzo ładny. I tak mnie kusiło, żeby jeszcze tutaj gdzieś na tą granicę nałożyć go. A może go nałożymy? A co? Bardzo, bardzo kontrolowanie. Tak wiecie, tylko ociupinkę mam na, na palcu i tak sobie wklepuję, nawet nie wcieram, bo nie chcę, żeby go jakoś dużo zostało, tak tylko, żeby dał taki delikatny efekcik. Dobra. I tutaj drugi mamy taki troszkę bardziej złotawy, to może sobie tutaj troszeczkę dalej tego złotawego. A tak, ociu, ociupinkę. Ale to wiecie, to tak moja zabawa, żeby sobie zobaczyć mniej więcej, jak te cienie się przyklejają jedne na drugie. No coś tam się przykleja, ale wiecie, jakiegoś szału zawrotnego to nie ma. W ka- tylko że to jest też taka prawda, że ja się tutaj nie staram, żeby wiecie, żeby wetrzeć jeden w drugi, tylko tak tylko sobie przyklepałam ociupinkę. No dobrze, i chciałam Wam pokazać, że tutaj praktycznie nic mi się nie osypało, także osoby, które lubią najpierw zrobić sobie twarz, tutaj przy tej paletce nie będą miały żadnych problemów. Kurczę, ten jest piękny, żeby na, cało, cał, na całą powiekę, wiecie, go położyć. Teraz trochę żałuję, że ten róż dałam, no ale trudno. Następnym razem. No dobrze, moi kochani, to cieniowanie górnej powieki uważam za skończone. Ja w tej chwili przyciemnię sobie linię rzęs moją e, taką ulubioną sephorową kredeczką i to jest Make Up Forever. Naprawdę przepiękny, taki chłodny, ciemny brąz i kredka, która pięknie sunie po powiece, także jeżeli macie ochotę na coś bardziej wysokopółkowego, to serdecznie Wam polecam. I ja przyciemniam sobie linię rzęs, zobaczę, może dokleję sztuczne rzęsy i za moment do Was wracam, żeby nałożyć szybciusieńko podkład. No dobrze, jestem z powrotem. Doszłam do wniosku, że jednak w dziennym makijażu nie będę dzisiaj przyklejała sztucznych rzęs, tym bardziej, że zobaczcie, jak udało mi się ładnie wytuszować moje, a dopiero, wiecie, ja się dopiero wypieram znowu na zabieg laminacji rzęs, więc no, Całkiem, całkiem to nieźle wygląda. Natomiast tusz, którego dzisiaj użyłam, to jest tusz od Urban Decay z taką bardzo fajną, dość dużą, zobaczcie, szczoteczką, ale taką naturalną. No dobrze, więc przechodzimy sobie do aplikacji podkładu. Ja tutaj wycisnęłam już troszkę, żeby sprawdzić, czy aby na pewno ten kolor będzie ok. Wezmę sobie może takie półtorej pompeczki. Nie pamiętam właśnie, jak on się zachowywał na mojej twarzy. No nic, na razie wezmę go tak troszeczkę i oczywiście wklepię gąbeczką. No nie, on wygląda całkiem ładnie. No nie, no całkiem ładnie on wygląda. Kurczę, wiecie co, chyba od tych lamp mnie coraz bardziej ten, ta głowa zaczyna boleć. Dołożę sobie tutaj jeszcze w miejsca, gdzie mam największe zaczerwienienia. Nie no, bardzo ładnie wygląda. Dlaczego ja go nie używałam? Nie wiem. No więc ja dzisiaj, wiecie, nie będę robiła jakiegoś testu długotrwałości ze względu na to, że jest już dość późno, bo jest mniej więcej pewnie gdzieś koło czternastej. No ale po tych, wiecie, powiedzmy czternasta, sześciu, ośmiu godzinach to powinnam przyjść, żeby Wam się pokazać. Ale jeżeli nie, to napiszę Wam w opisie, jak mi się sprawdził ten podkład. No dobrze, to biorę teraz troszeczkę korektora ze Smashbox. I wiecie co, ten podkład bardzo ładnie zastyga, także ja chyba tutaj nie będę używała żadnego pudru. Może odrobinkę na strefę T. I wezmę odrobinkę tego pudru od Anastazji i nim sobie właśnie zmatowię strefę T. Za dużo mi się go wzięło. To nic, on zaraz zrobi się przeźroczysty. No dobrze, i ponieważ nie mam żadnego wysokopółkowego <laughs> bronzera pod ręką, to wezmę sobie bronzer ten z firmy Desi. Ja je bardzo, bardzo lubię, to zresztą dobrze wiecie. I tak myślę, że sobie użyję bronzera, różu i rozświetlacza właśnie z tej palety. Teraz odrobinka różu. Matko, ten róż nadaje takiej świeżości, słuchajcie, uwierzcie mi, że to naprawdę nie jest, wiecie, żadne sponsorowane czy coś, ale to jest po prostu hit wszechczasów dla mnie. Ale dobra. Mm, no po prostu to jest takie coś świeżego, takie coś ładnego, takie coś, co nadaje takiej młodzieńczości na twarz. O, to jest bardzo dobre słowo, takiej młodzieńczości na twarz. Uwielbiam ten efekt. I teraz weźmy sobie troszeczkę tego rozświetlacza. Tak naprawdę też na czubeczek pędzla.
Ok, to możemy przejść w tej chwili do dolnej powieki i zacznę od tego, że tym Hulu P sześćdziesiąt sześć rozetrę sobie to, co mam. A, ja tu miałam ten perłowy cień. No ja to jestem po prostu... A od wewnętrznego kącika położę sobie tutaj ten brązik i nim wszystko rozetrę do dołu. I teraz jeszcze wewnętrzny kącik wezmę sobie odrobinę tego różowego cienia, tak żeby to ładnie korespondowało góra z dołem. A w sam wewnętrzny kącik ten jaśniutki. No dobrze, to makijaż prawie że skończony i ja teraz Wam zdradzę jeden z moich takich trików. Ja Wam to pokazywałam już na live'ie i wiem, że kilka z Was tą kredeczkę zakupiło i jesteście zachwycone efektem, jaki daje. A o czym mowa? To jest kredeczka z Golden Rose numerek czterysta dwadzieścia siedem. Spójrzcie na to i na to. Hmm? Nie za dużo, żeby ona nie przytłoczyła. O. No i to jest kredeczka właśnie, która tak odświeża spojrzenie, jak mamy takie zmęczone oczy, tak jak mnie teraz, wiecie, ta głowa pobolewa, one są lekko zaczerwienione, to tak właśnie bardzo dobrze nam to robi. I została nam pomadeczka i ja sobie użyję kolorku L osiemnaście. No i kochani, makijaż gotowy. Ja wiem, że tutaj trochę się z tym okiem pobawiłam i tak na dobrą sprawę wyszło troszeczkę mocniej niż zakładałam, ale to przez to, że ten właśnie ciemny cień jest dość dobrze napigmentowany i naprawdę bardzo ładnie się rozcierał. Chciałam spróbować, jak się będzie z nim pracowało, pracuje się z nim naprawdę świetnie. Także podsumowując, uważam, że ta paletka za te pięćdziesiąt parę złotych serio warto ją kupić, tym bardziej, że ona, zobaczcie, ona jest taka malutka, kompaktowa. Wiecie, jak na przykład wyjeżdżamy na kilka dni dosłownie, bo ja nie mówię o urlopie, tak? Ale czasami wyjeżdżamy na kilka dni i potrzebujemy coś takiego, coś takiego, czym zrobimy nawet taki biznesowy makijaż, no to ta paletka nada się do tego świetnie. No dobrze, moi kochani, to ja Wam przepięknie dziękuję za, za oglądanie. Bardzo Was proszę, napiszcie mi w komentarzach, czy Wy chcecie, żebym ja troszeczkę więcej tych sephorowych kosmetyków pokazywała, czy jednak wolicie, żebym skupiała się na tych drogeryjnych rzeczach, bo wiecie, ja uważam, że czasami pokazanie takich właśnie perełek w momencie, kiedy są jakieś tam promocje, uważam, że warto, dlatego że jest sporo dziewczyn, które są, nie wiem, makijażystkami, jest sporo dziewczyn, które po prostu chciałyby spróbować użyć czegoś wysokopółkowego, Nie bardzo wiedzą, co kupić, co warto, na co zwrócić uwagę, czym charakteryzują się dane kosmetyki, więc myślę, że tak od czasu do czasu to taki filmik się będzie pojawiał, a Wy mi napiszcie w komentarzach po prostu, co o tym myślicie. Dobrze, to ja Wam przepięknie dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za to, że oglądacie. Bardzo, bardzo Was proszę, jeżeli spodobał Wam się ten filmik, to bardzo proszę, kliknijcie tego kciuka do góry, bo ja nie wiem, co się dzieje, no ale wiem, że wszystkie dziewczyny mają ten sam problem, coś YouTube nie przesyła powiadomień i tak dalej. Nie wiem właśnie, czy to zależy od tych, nie wiem, kciuków, czy od ilości komentarzy, od czego. Wiecie, to jeden Pan Bóg i YouTube wie, nie? I ja wiem, że dla Was to, wiecie, kliknięcie to jest dosłownie sekundka, natomiast dla mnie po pierwsze jest to motywacja, a po drugie, no wiecie, coś na tym kanale się dzieje. Myślę, że to jest po prostu kwestia tego, co YouTube proponuje do oglądania, pewnie właśnie na podstawie tych, tych kciuków, bo innego wytłumaczenia nie wiem. Jeżeli Wy wiecie, to mi napiszcie koniecznie w komentarzach. Jeszcze raz Wam pięknie dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach. Buziaki! Mua!